Unboxing mojego ulubionego typu paczek, a więc książki z gadżetami. Tutaj jest przesyłka z The Bookish Box i dokładniej tej subskrypcji. Prawdopodobnie sierpniowa, bo tutaj były opóźnienia nawet względem opóźnionego Darkly. Ale cóż, zajrzyjmy, co to przyszło w tym miesiącu, bo jestem niezmiernie ciekawa. I samej książki, i gadżetów, i tego kolekcjonerskiego gadżetu, który jest co miesiąc. Wow! Tak swoją drogą The Bookish Box to jest jedyna subskrypcja, która wysyła korony w tych boksach. Szkoda, że zrezygnowali z przesyłek z gadżetami od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Teraz subskrypcje będą tylko book only, a takie rzeczy będzie można sobie kupić u nich w sklepie. Dobra, wyjmijmy wszystko, żeby się pozbyć pudła. Dobra, puste leci. E, tak jak mówiłam, sierpień. Ja sobie to otworzę z boczku, żeby sobie ewentualnie podglądać, co tu mamy. E, dobra. Zostawię sobie ją na chwilę, na później. Sera's Shadowstone Dagger Phone Grip. Uchwyt do telefonu. W jakiś sposób inspirowany sztyletem Serafeny. Oczywiście z serii Z Ciała i Ognia. O! Chwila, to się przykleja? Zaraz zobaczymy. Dobra, mamy tutaj ta część, która idzie na faktycznie na palec, a do tego sam sztylet. Złapie mi ostrość, złapał ostrość. Także jest tutaj broń z wykończeniem gwiazdy. Tutaj jest jakiś płomień. Ogon smoka? Ciężko określić. Tak czy inaczej, bardzo fajny gadżet. Oczywiście na telefon nie trafi, bo szkoda, ale zdecydowanie trafi na wystawkę. Jakbym się tego była w stanie pozbyć. Ciekawe, czy dam radę to uszkodzić, żeby zdjąć. Dobra, na bok, bo się za dużo zastanawiam. Eee, Wanderlust Window w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. To był gadżet kolekcjonerski, a w, przez cały ubiegły rok one się gdzieś tam pojawiały w boksach jako normalne gadżety. I to są takie drewniane, witrażopodobne ozdóbki na ścianę. Ja sobie oczywiście je zbieram.
E, tutaj bez zaglądania nawet na ulotkę, czy tutaj e, już widać, że to jest, ten jest inspirowany When the Moon Hatched. Księżyc, smok. Oczywiście dla mnie jest to oczywiste, bo ja czytałam książkę, e, a tam stąd wiem, że księżyce to są tak naprawdę smoki. Um, powiem tak, w porównaniu do poprzednich ten wypada trochę blado, z racji tego, że nie ma tutaj żadnego takiego wykończenia, jakby to faktycznie było jakieś bardziej fikuśne okno. Dobra, lecimy dalej. Tak jak już wspomniałam, e, mamy tutaj miesięczny gadżet kolekcjonerski i są to zakładki. I w sierpniowy temat to są bronie wykonane przez Nestę, z, oczywiście z dworu Cierni i Róż, Rare, Extra Rare i Legendary. Dobra, zobaczmy, co mi się trafiło. Mi się trafił miecz. A więc Extra Rare. Dobra, zobaczmy jeszcze, na jakiej on jest wstążeczce. Wstążeczka w kolorze sraczkowatym i sama przywieszka. W porównaniu do innych jest to chyba najdelikatniejszy i najskromniejszy z tych zakładek. Trochę za bardzo ją ta wstążeczka przyćmiewa. To powinno być o wiele większe, grubsze i tak dalej, żeby miało sens. Dobra, korona. O, ho, ho, ho. Chwila, tu się ta folia otwiera. Ta korona nie jest inspirowana żadną konkretną serią, to jest po prostu korona ze sztyletami. I o ja cię w mordę, jest przepiękna. Oczywiście jest zwykły metal, ale jest bomba. Trafi, tak jak inne tego typu, na książki. Tutaj jeszcze jakby ktoś był ciekaw. Kółeczka, żeby przypiąć to do włosów słówkami. No, mi się mega podoba. Sam fakt, że są korony, nieważne jak, i ona nie wiem, jak musiałaby być tandetna, żeby mi się nie podobała. Ale dobra, to sobie na chwilę nam tu. Tam się nie zmieści. Dobra. Eee, mamy arta. Tutaj w The Bookish Boxie e, arty to są e, zapowiedzi następnego miesiąca. Także to jest art do książki, która będzie w następnym miesiącu. A tutaj mam e, naklejkę z okładką książki tego miesiąca i niestety mi się nie podoba. House of Bane and Blood. Z jakiegoś powodu mam wrażenie, że ja tą książkę już mam, bo tytuł mi coś mówi i coś świta, ale nie wiem gdzie. House of Bane and Blood. Ja... Jakbym miała obstawiać, to bym powiedziała, że mam ją z Fabled. Ale jeśli mam, to się porówna.
Jest House of Bane and Blood, jest i wspomniana książka. Zdejmijmy z niej folię i zobaczmy, co tu jest, poza oczywiście samą tą obwolutą, bo może pod spodem siedzi coś ładniejszego. No. Ach. Bardzo ostrożnie, żeby przypadkiem książki nie uszkodzić. Te folie mnie nie lubią. Dobra, jest. Tutaj od razu rzuca się w oczy pomarańczowa folia wykańczająca te litery oraz ciągnący się tu wąż z tyłu. Rozłóżmy, żeby można było zobaczyć. No, a w sumie zdejmę obwolutę i wtedy się obejrzę. O, teraz ma więcej sensu. Panorama miasta i wąż. A jak już mamy obwolutę, to zajrzyjmy na wewnętrzną stronę. E, czy coś tu jest foliowane? Tak, wygląda na to, że tak. Choć nie błyszczy się aż tak bardzo jak tamta strona, wygląda na to, że te elementy również są foliowane. Chyba że to jest po prostu złoty nadruk. Nie wiem, cholera jasna, ciężko określić. Um, hmm. Jakby tu nie było postaci na środku, to by mi się bardziej podobała, a tak nie podoba mi się żadna. I jest sprawiedliwie. Dobra. Eee, ups. Wypadła mi książka, oczywiście wypadła mi prosto na koronę. Dobra, twarda oprawa to jest miedziana folia albo jakiś taki musztardowo-pomarańczowy kolor. I tutaj twarda oprawa podoba mi się już zdecydowanie bardziej, głównie dlatego, że pomimo tego, że są postacie, to nie ma ich twarzy. Grzbiet i tył. No i mamy brzeg oczywiście. Brzeg to jest motyw węża przeplatany jakimiś miejskimi motywami. Nie wiem, co to są, zębatki, nie zębatki. Dobra, i zajrzyjmy do środka. Wyklejki. Nie wiem, z czego są wyklejki, ale w dotyku nie są jak papier, są tak idealnie gładkie. I tu mamy postacie, które już widzieliśmy na obwolucie. A tak swoją drogą, postacie z obwoluty to są dokładnie te grafiki stąd. I tył to samo. Dobrze. I zajrzyjmy jeszcze na samą książkę. Może ja sobie najpierw złapię na sekundę ulotkę i czego możemy się spodziewać. E, signed by the author. Mm, Dobra, na pewno signed by the author, więc chociaż tyle znajdźmy. Jest. Egzemplarz z odręcznym autografem. Spis treści po rozdziałach, content warnings, New Adult Fantasy Romance Book. O, jakaś mapka jest. Tak, mapka typowo miejska. Cieniutkie strony, ale to mi nie przeszkadza. Dobra, prolog. Jak widzicie, może złapmy nie stronę, na stronach rozdziałowych. Yy, oczywiście nie widzicie, bo źle trzymałam książkę. Na stronach rozdziałowych drobne wykończenia. Patrzmy, czy coś po za tymi stronami rozdziałowymi. Prolog. Nie prolog, epilog, Boże. To jest epilog. Epilog i podziękowania. Dobra, to tyle jeśli chodzi o to wydanie. Uuu, ja wiem, mam mieszane uczucia, jeśli chodzi o estetykę tej książki. Niespecjalnie do mnie przemawia, ale to, co najważniejsze w tym boksie dla mnie znajduje się tu i cała reszta mnie nie obchodzi. <laughs> A że zdążyłam już napaplać o tym, że mam drugie wydanie tej książki, to Wam je pokażę. Tak jak mówiłam, z Fabled, House of Bane and Blood. Ta książka nie ma obwoluty, za to ma case'a i prezentuje się tak. Sami musicie ocenić, które wydanie wam się, wa-, bardziej Wam się podoba. Ja skłaniam się ku temu z Fabled, z racji tego, że po prostu nie cierpię postaci na okładkach. No nie, ja nie lubię, jak coś mi narzuca wizję bohaterów.